Dzień dobry, zapraszam Cię do obejrzenia w sobotę o godzinie 11 sobotnich pogaduch. W programie tym pokazuję wzór mozaiki, który jest łatwy i przyjemny i niestety nie ma nazwy, dlatego zostawcie komentarz pod filmem z propozycją nazwy. Na live'ie przeczytamy najfajniejsze pomysły na nazwę dla tej mozaiki. Ja swój typ tam podałam. Dodatkowo pokazuję włóczki, jakie my proponujemy na projekt pani Moniki Eckert. Wzór można od nas dostać gratis do zakupu włóczek, które wskazujemy w tym programie. A jeszcze jako wisienkę na torcik, jeżeli zakupy przekroczą 100 zł, dorzucimy ten oto bardzo gustowny i przydatny woreczek. Na końcu naszego nagrania jest również przegląd książki, więc koniecznie bądźcie z nami, wiadomo, z e-dziewiarką.